Dzień dobry, nazywam się Izabela Ryska, jestem biotechnologiem leków. Uczę ludzi, jak tworzyć naturalne kosmetyki, jak pielęgnować skórę za pomocą właśnie tych naturalnych kosmetyków. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dwa peelingi do ciała. Jeden będzie to peeling cukrowy, drugi kawowy. Zacznijmy od tego cukrowego. Potrzebujemy cukier. Może być to zwykły biały cukier, może być to cukier brązowy. Będzie to peeling taki dość gruboziarnisty, więc on tylko będzie się nadawał do ciała. Nie stosujemy go na twarz. 6 łyżek cukru wrzucamy do miseczki. Do tego będziemy dorzucać oleje. Ja mam dla Was olej z pestek winogron i oliwę z oliwek. To są takie oleje, które myślę, że większość osób ma w swoim domu, więc nie będzie problemu, żeby taki peeling sobie przygotować. Dorzucamy 3 łyżki oleju z pestek winogron i 3 łyżki oliwy z oliwek. Olej z pestek winogron i oliwa z oliwek bardzo dobrze pielęgnują suchą i wrażliwą skórę. 3 łyżki oleju z pestek winogron. Dorzucimy jeszcze 3 łyżki oliwy z oliwek. 2 i 3. Całość możemy teraz wymieszać. Dorzucimy teraz olejki eteryczne, tak żeby nam ten peeling ładnie pachniał. Ja mam swoje ulubione olejki, pomarańcze i bergamotkę. I nie przesadzamy z ilością olejków eterycznych. Dorzucamy tylko jedną małą łyżeczkę olejku. Ja sobie wymieszam trochę bergamotki z pomarańczą. Zbyt duża ilość olejku eterycznego może też spowodować, że Wasza skóra będzie zaczerwieniona, może też wywołać jakąś alergię. Całość tak dokładnie, dokładnie mieszamy. Zobaczcie, że to jest bardzo prosty przepis, który raz, dwa, trzy i mamy gotowy. Ja mam też suszone kwiatki bławatka. Można tutaj troszeczkę suszonych kwiatków dorzucić. Bardzo fajna jest też lawenda, może to być również róża. Cokolwiek chcecie, możecie dorzucić. Ten peeling też będzie ładnie wyglądał, więc jeżeli kiedyś w przyszłości też będziecie takie peelingi robić dla kogoś w prezencie, to polecam troszkę tych suszonych kwiatków dorzucić, żeby on po prostu też ładnie wyglądał. Jeszcze troszeczkę dodamy.
Słuchajcie, mamy gotowy peeling. To jest raz, dwa, trzy i jest. Więc polecam takie peelingi robić. Polecam raz w tygodniu całe ciało wypeelingować. Dzięki takiemu zabiegowi Wasza skóra będzie później bardziej wchłaniać te masła, balsamy do ciała, które nałożycie na swoje ciało. Nie przesadzamy z peelingiem ciała, czyli nie robimy go codziennie. Raz w tygodniu wystarczy. Teraz przerzucę gotowy peeling do słoiczka. Mam takie ładne brązowe słoiczki, które będą też bardzo ładnie wyglądać u Was w łazience. Jak będziecie też robić w prezencie, myślę sobie, że właśnie w takim słoiczku no, będzie to po prostu bardzo ładnie wyglądać. W takim klimacie eko, naturalnym. Tak, mamy peeling gotowy. Przed nami przepis na drugi peeling. Będzie to peeling kawowy. Taki kawowy peeling możecie zastosować na całe ciało, ale również można go zastosować do twarzy. Nie stosujemy peelingu kawowego w przypadku cery takiej naczyniowej. Natomiast w innym przypadku możemy jak najbardziej stosować go zarówno na ciało, jak i na twarz. On jest taki drobnoziarnisty. Kawa. Dlaczego kawa? Kawa ma działanie takie ujędrniające, pobudza krążenie krwi. Ta kofeina właśnie zawarta w kawie ma takie działanie ujędrniające, antycelulitowe, jak również walczy z wolnymi rodnikami, a więc będzie nam pomagać w tym, aby nasza skóra się tak szybko nie starzała. Dodajemy 6 łyżek fusów z kawy. Będziemy te fusy z kawy wzbogacać o oleje roślinne. Mam olej z wiesiołka i olej z ogórecznika lekarskiego. To są dwa oleje, które bardzo dobrze sprawdzają się w pielęgnacji bardzo suchej, wrażliwej skóry. Bardzo dobrze też sprawdzą się w pielęgnacji skóry atopowej i skóry z łuszczycą. Dodajemy 3 łyżki oleju z wiesiołka i 3 łyżki oleju z ogórecznika lekarskiego. Zwracajcie uwagę przy kupnie olejów, żeby to były oleje nierafinowane, zimno tłoczone. One mają wtedy więcej właściwości odżywczych, więc takie oleje będą najlepsze dla Waszej skóry. Mamy 3 łyżki oleju z ogórecznika i 3 łyżki oleju z wiesiołka. Całość trzeba dokładnie wymieszać. I tutaj oczywiście też dorzucimy olejki eteryczne. Dorzucimy sobie pomarańczę i bergamotkę, łyżeczka takiego olejku eterycznego. Więc ja na jedną małą łyżeczkę dodam trochę bergamotki, trochę pomarańczy.
Wymieszam te dwa olejki. Możecie użyć oczywiście innych olejków eterycznych, to co Wam się najbardziej podoba. Jeżeli będziecie stosować ten peeling na ciało, to dodajemy olejki eteryczne. Natomiast gdybyście chcieli zastosować taki peeling kawowy na twarz, to radzę tu jednak olejków eterycznych nie dodawać. Peeling kawowy będzie mieć te silne właściwości antycellulitowe. Jeżeli chcemy skórę ujędrnić i troszkę to nasze ciało wysmuklić, to jak najbardziej polecam peeling kawowy. Można ten peeling wzbogacić jeszcze o pół łyżeczki zmielonego cynamonu. Cynamon ma też takie działanie właśnie pobudzające krążenie krwi i dzięki takiej mieszance to działanie antycellulitowe dodatkowo wzmocnimy. Możecie też dorzucić tutaj olejek eteryczny cynamonowy, przy czym uważajcie, bo ten olejek cynamonowy ma silne działanie rozgrzewające, a więc nie stosujemy przy skórze naczyniowej. I gdybyście chcieli dorzucić olejek cynamonowy, to jednak nie małą łyżeczkę, tylko dorzućcie tam 1/4 małej łyżeczki takiego olejku eterycznego, bo on ma to działanie bardzo silne. I faktycznie po zastosowaniu takich kosmetyków, peelingów, na przykład z olejkiem cynamonowym, ta skóra jest zaczerwieniona. Ona przez pół godzinki może być taka lekko zaczerwieniona, będzie ciepła i faktycznie my wtedy czujemy, że te olejki eteryczne działają, że faktycznie pobudzają krążenie krwi, że ta skóra jest rozgrzana. Natomiast warto jednak z tym olejkiem cynamonowym tutaj ostrożnie przetestować, jak Wasza skóra reaguje, czyli na małej partii ciała sprawdzić, czy taka mieszanka peelingu kawowego z olejkiem cynamonowym nie będzie podrażniał Waszej skóry. Bo ten efekt takiego lekkiego zaczerwienienia przez jakieś pół godziny to jest normalny efekt, ale gdyby to się utrzymywało dłużej, no to znaczy, że niestety nasza skóra jest zbyt wrażliwa i takiego olejku eterycznego cynamonowego nie powinniśmy stosować. Raz w tygodniu róbcie te peelingi, pielęgnujcie to ciało. Możecie bawić się tymi recepturami, zamieniajcie sobie oleje. To nie muszą być te oleje, które ja Wam dzisiaj podałam. Tak naprawdę wystarczy nawet jeden olej, czyli mamy sam cukier bądź same fusy z kawy i dorzucamy to, co mamy pod ręką. Może być to oliwa z oliwek, może być olej ryżowy, olej z pestek winogron, obojętnie jakiś olej. To, co lubicie najbardziej. Proporcje, też tu możecie się bawić proporcjami. Jeżeli lubicie peelingi, które są bardziej oleiste, dodajcie więcej oleju. Jeżeli nie lubicie takiego oleistego peelingu, niech tego oleju będzie mniej.
I po kąpieli całe ciało dokładnie peelingujemy, później się spłukujemy i tak naprawdę, jeżeli dorzucicie tutaj te oleje do tych peelingów, to po kąpieli już ta Wasza skóra będzie taka nawilżona, natłuszczona i nie będzie trzeba już nawet stosować żadnego balsamu, masła do ciała. Natomiast ja zachęcam, żeby jednak na taką skórę po peelingu jeszcze coś tam dorzucić, jakiś taki lekki, dobrze wchłaniający się balsam, ponieważ ta skóra, kiedy my pozbędziemy się tego martwego naskórka, ona będzie lepiej wchłaniać te wszystkie składniki odżywcze, które mamy w balsamie czy w jakimś masełku do ciała, więc warto zadbać o to, żeby jak najbardziej odżywić to nasze ciało. Bardzo dobrym zabiegiem jest taki peeling dłoni zrobić, czy peeling stóp. To są miejsca, które bardzo często są przesuszone. Nie zapominajmy też właśnie o naszych dłoniach, o stopach. Raz w tygodniu zafundujmy sobie taką chwilę relaksu, takie domowe spa. Cieszę się, że oglądacie ten film, że podoba Wam się temat, jakim są naturalne kosmetyki. Życzę Wam dużo relaksu i dużo fajnej, wspólnej, rodzinnej zabawy przy tworzeniu naturalnych kosmetyków. Dziękuję.